Zapraszam na rozmowę z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem Domu Inwestycyjnego Xelion. Witam, panie Piotrze.
Dzień dobry Państwu.
Mówią niektórzy żółta kartka, mówią niektórzy czerwona kartka dla polityki Trumpa. Pan jest zwolennikiem w ogóle tutaj kartkowania pana prezydenta amerykańskiego?
Zdecydowanie tak. To znaczy ja uważam, że ponieważ, jak mówił Scott Bessent i sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych, jak również zastępca kancelarii, szefa kancelarii prezydenta Trumpa, pan Miller, no to nie ma nikogo, kto mógłby się postawić Stanom Zjednoczonym, bo one są najsilniejsze, najpotężniejsze i w ogóle naj, naj, naj. Naprawdę ich dobre samopoczucie mnie zadziwia, no ale okej, rzeczywiście tak mówią. W związku z tym ja już od dawna pisałem i mówiłem, że jedynie rynki finansowe mogą utemperować zakusy czy zapędy raczej może prezydenta Trumpa i to było widać przecież w kwietniu zeszłego roku, wtedy kiedy odtajniał te swoje cła wzajemne, jakby wróciły się indeksy na Wall Street, no to wtedy od razu mu się zmieniła perspektywa i zmienił zdanie i zaczął rozsądniej postępować. Mimo tego to słowo rozsądniej to też w cudzysłowie, bo ja uważam, że nadal nierozsądnie, ale to zostawmy. Inaczej mówiąc, rzeczywiście to, co pan mówi o żółtej kartce, według mnie jest prawdziwe. Zdecydowanie to nie jest czerwona kartka. Do końca sesji w Stanach może się dużo zmienić, to u nas nawet widać, prawda? Żeśmy mówili przed wejściem pod kamerę, że ja też to przecież widziałem, że u nas gwałtownie zmieniły się nastroje, indeksy zaczęły dążyć do poziomu neutralnego i tak się u nas dzieje od dwóch sesji. Jest pierw dużo spadek, a pod koniec do góry i na stosunkowo niewielkim obrocie pokazujemy, że Polacy nic się nie stało. Więc nie wiadomo, czy na Wall Street nie będzie podobnie, bo wcale tego nie wiemy. Ale ma pan rację, że wiele sygnałów z rynku pokazuje, że rynki są zaniepokojone. To złoto po 4700 z groszami dolarów, ten dolar, który w stosunku do euro, euro do dolara 1,17 z groszami, chociaż według mnie powinno być 1,20 parę i to by było usprawiedliwione, ale na razie widać 2 dni zaniepokojenia i ucieczki od amerykańskiego dolara. Te rentowności obligacji. Tu się nałożyły dwie rzeczy, bo chyba w nocy rozpoczęła Japonia nawet, ich rentowności obligacji ruszyły mocno do góry, kiedy Pani Takaichi, pani premier Japonii zapowiedziała, że będzie chciała, oprócz tego, że będą wybory już za chwilę, na początku lutego, wcześniejsze wybory, no to nie przestraszyło rynków, nawet są zadowolone, ale to, że obniży VAT na żywność, to spowodowało wzrost rentowności obligacji. No i nałożył się na to jeszcze Trump i rzeczywiście te trzydziestki amerykańskie, o których pan wspominał, 30-letnie obligacje, ja je bardzo pilnie obserwuję, dlatego że one w tej chwili naruszyły trend spadkowy, który trwał od maja zeszłego roku. I mało tego, jak zobaczycie Państwo krótszy okres, to chyba od września, mimo że Fed ciągle obniżał stopy, to rentowności rosły. To jest naprawdę bardzo niepokojący objaw. Ja pamiętam we wrześniu, jak przekroczyły 5%, bo był taki moment, to wtedy na świecie zaczęło się mówić, że o, jest globalny problem zadłużenia, że politycy nic z tym nie robią, a kraje są coraz bardziej zadłużone. Potem to ucichło. Ale obawiam się, że to mogło wrócić i jeżeli wróci w pełnym wymiarze, no to wtedy zobaczymy czerwoną kartkę dla pana Trumpa, a na razie jest żółte.
Panie Piotrze, a dlaczego pan bardziej patrzy na... My jeszcze co prawda nie pokazujemy państwu obligacji, pracujemy nad tym, bo sami państwo widzą, że mamy mnóstwo nowych, ciekawych plansz, które są... Sami państwo zresztą tutaj się chwalą na naszym top czacie, że państwo robią sobie print screeny i fotografują. Obligacje też pewnie wkrótce się pojawią. Natomiast ja chciałem tylko zapytać pana, korzystając z pańskiej obecności na antenie, panie Piotrze, dlaczego trzydziestki, a nie dziesiątki? Pan tak obserwuje.
Dziesiątki są bardziej podatne na ruchy Fedu, prawda? Są bardziej podatne, bo bliżej jest, prawda? No, normalna sprawa. I dlatego też one reagują nieco inaczej. A trzydziestki pokazują zaniepokojenie tym, co się będzie działo w dalszej przyszłości. Nie za rok, za dwa, a powiedzmy za pięć i co się będzie działo z zadłużeniem amerykańskim i tak dalej. I dlatego naprawdę świat finansów w tej chwili od dłuższego czasu, tak myślę, że od września zeszłego roku mniej więcej, bardziej patrzy na te obligacje o dłuższym terminie zapadalności.
Jak w tym otoczeniu wygląda Europa i nasz kraj? Tutaj jest bardziej nerwowo.
A u nas jest nie, absolutny spokój. Znaczy, czy słusznie, czy nie, ale jest absolutnie spokój. Oczywiście rentowności też u nas leciutko wzrosły. Ja nie wiem, widziałem ostatnio chyba 5,13. Teraz spojrzę, żeby nie było, że 5,16. No więc trochę wzrosły, no ale z 5,11 na 5,16, no to wie pan, to nie jest potężny wzrost. Jeżeli rentowności rosną na całym świecie, no to i w Polsce będą rosły. Tutaj cudów nie ma.
No ale nie jest to dla nas groźne. A GPW w ogóle się wydaje nie przejmować tym, co się dzieje. Myślę, że to jest dlatego, że zakładamy, że będzie ciągle panowało to ten akronim, który ukuli Amerykanie, nie ja, broń Panie Boże, ale to oni ukuli taki akronim TACO, T-A-C-O, TACO. Trump always chickens out, czyli Trump zawsze w końcu wymięka i się wycofuje.
Tak.
Więc myślę, że nasz rynek w to święcie wierzy. Na razie nie widać takich ruchów ze strony Trumpa. Zobaczymy, co będzie się działo w Davos. Na razie wiemy, że prezydent Macron wyjeżdża wcześniej niż Trump przyjeżdża, co już stawia duży znak zapytania nad możliwością jakiegoś dogadania.
Panie Piotrze, i ten znak zapytania, i tym znakiem zapytania musimy skończyć. W piątek się pan pojawia chyba na naszej antenie znowu, więc pewnie będziemy trochę mądrzejsi po wystąpieniu Trumpa w Davos.
Oczywiście. Oczywiście.
Piotr Kuczyński, analityk Xelion, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo.